Wieczór, witam Was serdecznie na naszym spotkaniu Poznaj Juice Plus. Ja jestem Kasia Kaleta i z firmą działam już od ponad siedmiu lat. Poznałam ten model biznesowy dzięki mojej przyjaciółce, natomiast wtedy nie do końca wierzyłam w to, że mogę coś tu większego osiągnąć w tym biznesie. Uważałam, że ten biznes nie jest dla mnie, że sobie nie poradzę i tak naprawdę chyba miałam obawy właśnie, że, że nic z tego nie wyjdzie. Natomiast frustrowało mnie to, że zarabiam tylko na rachunki, że na nic więcej sobie w życiu nie mogę pozwolić. Dlatego kiedy zobaczyłam, że mojej przyjaciółce ten biznes wychodzi, zobaczyłam jej pierwsze sukcesy, pomyślałam sobie wtedy, że jeżeli ona osiągnęła sukces, to ja mogę się nauczyć tego biznesu i, i spróbować. I dołączyłam do współpracy z Juice Plus, żeby dorobić sobie pięćset złotych obok etatu, żeby mieć ten spokój finansowy. Natomiast kiedy moje zarobki zrównały się z, z wypłatą z etatu, obiecałam sobie, że jeżeli to się utrzyma przez najbliższy rok, to ja po macierzyńskim nie wrócę już do pracy. I rzeczywiście po roku działania zamieniłam korpo na pracę z każdego miejsca i dzisiaj zajmuję się już tylko tym, a prywatnie jestem mamą dwójki dzieci, mężatką, mieszkam na wsi i mam jeszcze piękne dwa kociaki. I dzisiaj razem z koleżankami przedstawimy Wam możliwości współpracy z nami, z firmą Juice Plus. <clears throat> Zobaczysz, że możesz tutaj generować dodatkowy dochód praktycznie bez inwestycji, że można tu pracować we własnym tempie, z każdego miejsca, gdzie chcesz, kiedy chcesz. Inspirujemy do zdrowego stylu życia i tak naprawdę na każdym kroku otrzymujesz wsparcie, więc możesz tą współpracę z nami zacząć całkowicie bez doświadczenia. Misja naszej firmy to inspirowanie do zdrowego stylu życia na całym świecie. Dla mnie bardzo imponujące jest to, że firma została założona ponad pięćdziesiąt lat temu, że mamy produkty roślinne, które ułatwiają ten zdrowy tryb życia i jest to najbardziej przebadany produkt na, na świecie. Dla mnie to było mega istotne, bo byłam wtedy w ciąży, więc musiałam mieć pewność, że te produkty są dla mnie bezpieczne. Fantastyczne jest to, że firma działa w prawie trzydziestu krajach i nie musimy ograniczać się do miejsca zamieszkania.
Tak naprawdę możemy pracować z każdego miejsca na, na ziemi. Tutaj widzicie, gdzie jesteśmy otwarci, rynki na, na fioletowo to są te miejsca, w których działamy i tak naprawdę cały czas się rozwijamy, więc tu jest nieograniczony potencjał. Zwłaszcza że branża wellness jest taką branżą przyszłości, coraz więcej ludzi inwestuje w produkty wellness, produkty, które wspierają zdrowie i prewencję. I tak naprawdę no nigdy to bycie, chęć bycia zdrowym nie wyjdzie z mody, bo to jest coś, co, co ludzie po prostu potrzebują. Powiedziałabym, że nasze produkty są właśnie pierwszej potrzeby. I teraz oddaję głos do, do Madzi. Magdalena jest doktorem nauk o kulturze fizycznej i zaraz więcej powie Wam o naszych fantastycznych produktach. Madziu, musisz jeszcze raz o to.
Dzięki. Tak, już mnie słychać. Cześć, witajcie. Nazywam się Magdalena Kowalczyk i współpracuję z firmą od ponad sześciu lat. Natomiast e, chciałabym Wam dzisiaj troszeczkę bardziej powiedzieć o produktach, bo ja, mimo że jestem trenerem, jestem doktorem nauk o kulturze fizycznej i pracowałam już z ludźmi, e, trenowałam ich e, i wpływałam na ich styl życia, natomiast ja, słuchajcie, byłam osobą bardzo sceptycznie nastawioną co do produktów i wydawało mi się, że aby być zdrowym, wystarczy się ruszać i po prostu zdrowo jeść. Natomiast sytuacja się zmieniła, kiedy po mojej pierwszej ciąży miałam problem z kolanami, przez około rok nie mogłam sobie z tym poradzić. I wtedy właśnie otworzyłam się, żeby zobaczyć, czy być może mój organizm faktycznie nie potrzebuje jakichś składników mineralnych, witamin, tym bardziej, że Mongolka, o której byłam na akupunkturze, powiedziała, że no, moja energia jest faktycznie niska. I też dla mnie było istotne, jakie produkty oczywiście używam i tutaj oglądając i składy, i badania kliniczne, po prostu postawiłam na, na to, żeby spróbować, czy to faktycznie działa. No i powiem Wam, że szybko zakochałam się w produktach. Moim takim pierwszym efektem odczuwalnym był poziom energii po około dwóch, trzech tygodni, kiedy ja byłam taką przemęczoną mamą, która za dużo obowiązków nie miała. Natomiast no, w tej chwili w ogóle szybko ta energia mi wróciła. Jestem cały czas na produktach, jestem zakochana w tym, jak się czuję i dlatego tak mocno rekomenduję każdej osobie, czy to zdrowej, czy to takiej, która potrzebuje wsparcia. Natomiast czym jest nasz program? Bo tutaj obok produktu my również promujemy zdrowy styl życia. Jest to program, który uczy zdrowych nawyków, czyli nie jest to dieta, nie jest to nic związanego, że my zaczynamy i kończymy po jakimś czasie, odkładamy te nawyki, których się tutaj uczymy, tylko te nawyki po, po prostu zostają z nami na zawsze.
Więc nie mamy tutaj restrykcyjnych diet, nie mamy tutaj wymuszeń co do treningu. Oczywiście ja jestem przekonana i również mając wielu klientów, zawsze zaczynamy od produktu i ten produkt daje właśnie nam tą energię, że później nam się dużo więcej chce w życiu robić. Proste kroki, jestem przekonana, że jesteśmy w stanie komponować te, te kroki do nawet najbardziej zabieganego stylu życia, natomiast no, produkty, które właśnie tutaj widzicie, właśnie mają nam to ułatwić, czyli produkty nie są tutaj, wiecie, odchudzające, nie są, bo często się z tym spotykamy, one jak najbardziej wspomagają nasz organizm, uzupełniają tą lukę żywieniową, to, co powinniśmy zjadać, czyli tu mamy, zobaczcie, w słoiczku czerwonym, zielonym i fioletowym susz z warzyw, owoców i jagód. Mamy razem tutaj trzydzieści różnych warzyw, owoców i jagód, które zjadamy oczywiście obok tego, co, czym odżywiamy się na co dzień. I to jest, słuchajcie, ważne, że no właśnie produkty są wegańskie, tak? Nie ma tutaj żadnych ulepszaczy, żadnych konserwantów, żadnych coś, co dodatkowo może po prostu nam dawać w dłuższym okresie czasu jakieś skutki uboczne. I mamy tutaj również ten słoiczek pomarańczowy, jest to wegańska omega, czyli wegańska, czyli z roślin, z nasion i tutaj są ominięte ryby, więc jest to też bardzo, myślę, że dla wielu osób ważne. I mamy tutaj omega trzy, siedem, dziewięć, a, ale również dodatkowo jest w składzie cynk, luteina, likopen oraz witamina D, więc nie tylko te kwasy tłuszczowe, które organizm nie jest w stanie sam wytworzyć, a musi dostarczyć dietą, ale również taki produkt naładowany wszystkim, co, czego po prostu potrzebujemy na co dzień. Także tak jak powiedziałam, nie ma G M O, nie ma składników dodatkowych, produkt naprawdę naturalny i przebadany klinicznie, o którym za chwilę będziemy troszkę o tym mówić. Tu mamy, słuchajcie, wersję dla najmłodszych, ale również dorośli bardzo uwielbiają żelki. Taki sam skład, natomiast w formie właśnie takiej przystępnej żelki, którą dzieciaki po prostu uwielbiają. Więc żelki są również jak najwyższej jakości, roślinne, bezglutenowe, bez G M O, nieprzetworzone w takim minimalnym stopniu, więc opcja dla dzieci, żeby dzieciom również uzupełniać lukę żywieniową, tak jak my dorośli często możemy zrozumieć, dlaczego te warzywa i owoce są ważne, no to dzieciom ciężko to wyjaśnić, a różne są niejadki albo osoby, które mają wybiórczy apetyt, więc po prostu produkt dodatkowo również dba o najmłodsze nasze istoty. I tu, słuchajcie, chciałabym też Wam powiedzieć o programie rodzinnym. Na kolejnym slajdzie będzie pokazany program rodzinny, bo te żelki, słuchajcie, można mieć w cenie swojego produktu Na cztery miesiące za darmo. Jeśli rodzic czy osoba dorosła, bo to nie musi być rodzic, ale na przykład babcia zamówi dla siebie produkty, ten susz z warzyw, owoców albo susz z warzyw, owoców, jagód, wówczas dziecko w rodzinie dostaje darmowy produkt właśnie żelki, starsze dziecko kapsułki na cztery miesiące właśnie w cenie tego zamówienia. I tu mamy zmiany, jakie zachodzą. Tutaj są badania wykonane na osobach, które przez rok były na tym programie rodzinnym, czyli dzieciaki, które zjadały żelki. I tu mamy, zobaczcie, sześćdziesiąt jeden procent dzieci jadło więcej warzyw i owoców, co świadczy o tym, że produkty nasze wpływają na florę bakteryjną, tak? Zmieniają tutaj to, to co kieruje naszym apetytem. sześćdziesiąt sześć procent odwiedza rzadziej lekarzy, siedemdziesiąt jeden procent spożywa mniej fast foody, więc tutaj te kubki smakowe się zmieniają. Również często dzieci mają większe ochoty właśnie na warzywa, na owoce, czyli na to, co, co zaczynają zjadać. Oraz pięćdziesiąt sześć procent rodzin brało mniej leków na receptę niż dotychczas. Na kolejnym slajdzie mamy tutaj właśnie badania kliniczne. Dla mnie to było mega istotne. Ja wtedy byłam świeżo po swojej obronie pracy doktorskiej i też mnie troszkę zaskoczyło, że takie produkty wrzucone do worka jako suplement mają badania kliniczne, no bo wiemy, że niewymagane są, nie, mało które, które firmy stawiają na te badania kliniczne, natomiast tutaj kapsułki są badane od trzydziestu lat i w tej chwili mamy około czterdziestu badań klinicznych. I są to badania bardzo skrupulatnie um, przeprowadzone, nie są to tylko opinie, um, opinie lekarzy czy, czy oso- osób, które, które siedzą w, w temacie nauki, e, więc to jak najbardziej można do tego dotrzeć. Jeśli tutaj są osoby, które się takim tematem interesują, to po prostu poproście osobę, która Was tutaj zaprosiła, o przekazanie linku do badań klinicznych. Oczywiście oryginały są w języku angielskim, ale skróty również możemy poczytać, są również w języku polskim. E, idziemy sobie dalej i teraz mamy drugą gamę produktów. Tutaj są koktajle i batony, które zastępują nam posiłek. Są to pełnowartościowe posiłku, czy koktajle, czy batony i sprawdzają się właśnie również rewelacyjnie właśnie u osób, które są zabiegane, nie wiedzą, jak się poprawnie odżywić, mają takie braki na przykład jedzenia w pracy albo w biegu, bo koktajl można zrobić w przeciągu dwóch minut i go po prostu wypić. Batony również są świetną przekąską, zdrową przekąską dla, dla dzieci. I u mnie w domu one się rewelacyjnie sprawdzają. Koktajle praktycznie są codziennie, u nas zastępują takie ochoty na słodkie, albo jeśli jesteśmy po jakiejś aktywności fizycznej, czy dzieciaki idą trochę pobiegać, to zawsze wracamy i pijemy właśnie ten zdrowy koktajl.
Więc i również te produkty się sprawdzają u osób, które właśnie chcą zadbać mocniej o swoją sylwetkę, tak? Bo uzupełniając na przykład jeden, dwa posiłki koktajlem, jesteśmy w stanie zredukować tą liczbę kalorii w posiłku, więc no jest to pełnowartościowy posiłek roślinny i mamy tutaj bardzo dużo minerałów, bardzo dużo witamin. I też oczywiście bez glutenu, bez G M O, bez sztucznych dodatków. Również są polecane, co jest też istotna informacja i świadcząca o jakości dla osób z insulinoopornością, z cukrzycą, bo mamy niski poziom, niski poziom cukru i jest około chyba dwieście dziewięć kilokalorii w takim jednym posiłku, więc to jest też informacja dość istotna. I teraz chcę Wam jeszcze powiedzieć tutaj o pakiecie startowym. Ten pakiet startowy jest przeznaczony dla partnerów. Taki pakiet można kupić jeden. I co ten pakiet zawiera? On zawiera y, trochę próbek naszych i praktycznie tu mamy wszystkie produkty oprócz żelek i oprócz białka Perform, y, tylko w mniejszych ilościach. Jeśli osoba zaczyna y, współpracę, fajnie jak zacznie właśnie z tym pakietem startowym, bo wówczas jest w stanie posmakować, zobaczyć, jak wyglądają, jak smakują produkty. I tu mamy dziesięć sztuk batonów owocowych, dziesięć sztuk koktajli waniliowych, Control to jest nasz błonnik, który też typowo właśnie dba o stan naszych jelit, układu pokarmowego, ale również niweluje wieczny głód. I mamy tutaj każdy słoiczek przeznaczony na dwa miesiące, czyli owoce jagodowe, warzywa, owoce oraz omega. I również mamy Uplift, pięć saszetek, jest to zdrowy energetyk oraz zupki, również dla osób, które są w biegu i jest, zastępują posiłek gdzieś na mieście albo chociażby w domu. Więc taki pakiet startowy jak najbardziej jest rekomendowany, aby zacząć, posmakować, mieć swoje efekty, bo te efekty są, słuchajcie, kluczowe, żeby szczerze mówić o produktach, pokazywać swoje efekty, pokazywać historię innych osób i tak naprawdę na tym polega nasza praca. Ja oddaję głos do Kasi, która przejdzie do drugiej części prezentacji.
Dziękuję Ci, Madziu, bardzo. Teraz przejdziemy do kwestii zarabiania, bo Juice Plus nagradza Cię za dzielenie się z innymi. W momencie, kiedy dzielisz się swoją historią, doświadczeniem z produktem, inspirujesz innych i dzięki temu zarabiasz. Zarabiasz z każdego produktu, który klient kupi z Twojego polecenia. Na start masz dziesięć procent prowizji, a tak naprawdę zaraz Po tej podstawowej prowizji możesz wypracować kolejny, kolejny pułap. I pierwszy awans, który jest przed Tobą, za szybki start możesz otrzymać bonus czterysta dwadzieścia złotych i możesz to zrobić na dwa sposoby. Albo um, możesz um, zrobić pierwszy awans, inspirując klientów do zakupu produktów. Wtedy Ty przykładowo startujesz z naszym pakietem startowym, o którym powiedziała Madzia, i um, masz trzech klientów na, na na przykład szejki. I tym sposobem zarabiasz około osiemset czterdzieści złotych. Drugi sposób, do którego Cię zachęcam, to jest rekrutacja. W momencie, kiedy Ty zaczynasz ze start packiem, zaprosisz do współpracy trzy osoby, które również zakupią dla siebie starter pack, to um, otrzymujesz bonus czterysta dwadzieścia złotych za rekrutację, czterysta dwadzieścia złotych za bonus za awans, prowizję ze swojego zamówienia e, i tym sposobem możesz zarobić e, aż dziewięćset sześćdziesiąt złotych nawet w pierwszym e, miesiącu. Kolejny awans daje Ci kolejny próg prowizyjny, daje Ci większy bonus za, za awans. I nie chodzi o to, żeby zrobić dwa razy tyle, co za pierwszym razem. Tak naprawdę tutaj robisz to samo, czyli masz tych swoich trzech klientów przykładowo i swoich dwóch partnerów uczysz robić to, to samo i wtedy razem osiągacie sukces. Zaczynasz zarabiać od samego początku, tak jak wspominałam, w pierwszych trzech miesiącach możesz zarobić między tysiąc sześćset osiemdziesiąt a pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt złotych. Oczywiście to jest uzależnione od Twojego zaangażowania, od współpracy z, z liderem, który, który tutaj wskazuje, daje Ci wskazówki i uczy naszego systemu pracy. A tutaj um, możesz zobaczyć, jakie bonusy na Ciebie czekają za każdą um, zdobytą pozycję. Tych bonusów jest ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ja obecnie jestem na pozycji National Marketing Director. Za tą pozycję był bonus ponad czterdzieści tysięcy złotych. W sumie tych bonusów firma wypłaciła mi ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych obok prowizji i dla mnie to jest genialne, że wynagrodzenie w podstawowym planie marketingowym jest w gotówce, bo to ja mogę zdecydować, na co te pieniądze przekażę. I dla mnie wtedy to był ogromny zastrzyk gotówki, bardzo pomocny, bo wtedy z mężem wykańczaliśmy dom, więc ja mogłam zrobić szybciej kuchnię, szybciej łazienkę i mogliśmy się wcześniej wprowadzić do wymarzonego domku. I dzisiaj chcę, żeby też nasze koleżanki, które są świeżo po awansie, podzieliły się swoim doświadczeniem z biznesem. Moja Ania zrobiła awans na Sales Coordinator. Na co dzień jest samodzielną mamą i pracuje na etacie. Aniu, chciałabym, żebyś podzieliła się swoją historią z biznesem, jak to się u Ciebie zaczęło i co ten biznes daje Ci obecnie.
Cześć wszystkim, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Jeżeli chodzi o mnie, o moją drogę właśnie tutaj w Juice Plus, no to na początku zaczęłam od produktu, nie od razu weszłam do współpracy. Stosując produkty, bo zależało mi, żeby zrzucić zbędne kilogramy po ciąży, zaczęłam stosować szejki. Widząc efekty, chciałam po prostu mieć tańsze dla siebie produkty. No i Kasia mi zaproponowała właśnie współpracę, że mogę mieć tanie dla siebie produkty i dodatkowo pomagać innym i zarabiać też, tak? A nie miałam łatwą sytuację, bo wiązałam koniec z końcem, nie wystarczało do ostatniego. O wakacjach mogłam tylko sobie pomarzyć. Więc mówię, no spróbuję, tak, chociaż byłam bardzo sceptycznie nastawiona do tego, nie myślałam, że w ogóle da się tutaj zarobić chociażby sto złotych, tak, czy tam pięćdziesiąt. No ale mówię, no jak nie spróbuję, to się nie przekonam, tak, warto się otworzyć na coś nowego, tak, tym bardziej, że no dla mnie praca w networku, no to była nowość, tak, nie umiałam postować, nie umiałam nic, nie byłam kreatywna, no ale spróbowałam, tak, jeżeli zobaczyłam, że inni sobie dają radę, no to dlaczego ja nie mogę, tak? Nie miałam łatwej drogi, no ale udało mi się, później miałam przerwę w sumie w biznesie, bo dużo się u mnie w życiu działo, ale ponownie wróciłam z innym nastawieniem, konsekwentna praca, konsekwentne działanie. Wiedziałam, jakie mam marzenia, jakie mam cele, łącząc to, tak jak Kasia tutaj wspomniała, z etatem i samodzielnie wychowuję jedenastolatka. Chciałam czegoś więcej od życia, chcę się rozwijać, chcę kiedyś odejść z etatu. Marzą mi się podróże, chcę w końcu mieć wakacje, tak? A dzięki właśnie tej pracy spełniłam jedno marzenie, czyli kupiłam sobie właśnie za pierwsze pieniądze laptopa, który mi, laptopa, który mi właśnie służy tutaj do tej pracy. No i dzięki tej pracy mogę spełniać marzenia typu właśnie wakacje. Nie muszę przeliczać pieniędzy, że mi nie starczy do ostatniego, a właśnie tutaj no, mogę po prostu spełniać marzenia, jeżeli chodzi o wakacje, tak? No i w tym roku pierwszy raz po prostu polecę na, za granicę, tak, z synem. Bardzo się cieszę, że mogę spełnić swoje i jego marzenie w ten sposób.
Także tyle ode mnie, dziękuję.
Dzięki, Ania, cudownie się słyszy, jak, jaką wartość biznes wniósł w Twoje życie i dzięki, że się tym z nami podzieliłaś. Teraz przejdziemy do Małgorzaty, która zrobiła awans na Senior Sales Coordinator, tutaj już większy bonus, dziesięć tysięcy złotych. Gosiu, podziel się z nami swoim doświadczeniem, jak to się u Ciebie zaczęło i jaką wartość w Twoje życie wniósł biznes Juice Plus.
Dobry wieczór wszystkim. <laughs> Gosia, wolę, jak się mówi do mnie krótszym imieniem. Jak u mnie się zaczęło? Wiecie co, ja jestem mamą czwórki dzieci. I to był czas cztery lata temu, gdy ja zaczęłam i to też wybuchła pandemia w tamtym czasie. Jeszcze będąc w ciąży, myślałam, że ja na tamtą chwilę pracowałam dorywczo jako sprzątaczka, bo mieszkam za granicą i jakby trójka dzieci w szkole, ciężko dopasować jakąkolwiek pracę pode mnie, pod moje godziny było, a tym bardziej pod godziny mojego męża pracy, bo on pracował jako kierowca ciężarówki. Tak więc on miał nienormowany czas pracy, a ja zawsze musiałam się dostosowywać. I jedyną taką pracę, jaką mogłam podjąć, to było właśnie takie sprzątania dorywcze. No i ja wtedy jakby pod koniec tej ciąży zaczęłam myśleć, że no dobra, jak, jak urodzę, no to coś trzeba będzie robić, bo ja byłam zawsze nauczona pracy i takiej niezależności, że ja zawsze mam te swoje pieniądze, że ja się nie muszę męża prosić, tylko ja mam swoje, na swoje potrzeby i na swoje wydatki. I wtedy miałam znajomą na Facebooku, moją upline, Ulę, która tak pracowała i ja wtedy nabrałam tego przekonania, że jest taka praca, istnieje, można pracować, no bo skoro ona pracuje już tam dwa lata prawdopodobnie na tamten moment było, um, widziałam, że to jest prawdziwe, to ja uderzyłam do sprawdzonego źródła, prawda? I tylko Ula pokazała, że szuka osób do, do pracy online, do swojego zespołu. Ja od razu do niej napisałam, dobra Ula, to <laughs> pokazuj co i jak i ja zacznę. I uwierzcie mi, ja zaczęłam, nie znając produktów firmy, niczego. Ja po prostu zaufałam osobie, którą <laughs> znałam, którą widziałam, że tak pracuje. I co się okazało? Uwierzcie mi, jak tylko zaczęłam pokazywać w social mediach produkty, czym ja będę, z jaką firmą ja będę współpracowała, okazało się, że nagle bardzo duże grono moich znajomych zna firmę, zna produkty i ja swój pierwszy awans zrobiłam w tydzień czasu. Dosłownie dodałam jeden post i po prostu ta lawina ruszyła, ta machina <laughs> ruszyła i tylko po prostu to mi dało jeszcze większego przekonania, że ja trafiłam do rewelacyjnej firmy z rewelacyjnymi produktami, bo skoro osoby znają już produkty, po cztery pięć lat je stosują i tylko się ucieszyły faktem, że ja też poznałam tą firmę i produkty, dało mi jeszcze większego przekonania. I teraz, no tak jak jestem cztery lata i też mam swoją historię produktową, bo na, ta, na tamten czas jeszcze było tak, że my Odkładaliśmy pieniądze na kupno domu i też te pieniądze były takie, te pieniądze na kupno domu odkładały się tak naprawdę z tej mojej pracy dodatkowej. I wiadomo było, że czwarte dziecko jakoś nie będziemy w stanie tyle odkładać, że jakby te nasze marzenie kupna domu odłoży się w czasie. I ja wtedy mówię, dobra, to ja też zacznę tą pracę. To też był taki powód dla mnie, żeby zacząć tą pracę, że ja dalej będę odkładała te pieniądze. I, no i właśnie tak się stało, że kupiliśmy dom po dwóch latach, jak dołączyłam do biznesu, ale też związało się z tym, że kupiliśmy dom do remontu i okazał się ten remont bardzo kosztowny. <laughs> Przerosło nas to finansowo jak gdyby. I wiecie, mieliśmy też czwórkę dzieci na utrzymaniu i nie mogliśmy też sobie założyć nie wiadomo ile takich kredytów, tylko jakby to do, racjonalnie do tego podejść. I weszł tutaj u mnie ogromny stres. I ten stres zaczął się u mnie objawiać tak, że ja przestałam jeść, jadłam nieregularnie, jakby wyniszczałam swój organizm, nie spałam po nocach, miałam duszności, takie różne dziwne rzeczy mi się działy związane z tym stresem. Poszłam do lekarza, oczywiście powiedzieli, że mi nic nie jest, że badania wychodzą dobrze, wszystko jest okej. Ja wtedy sobie powiedziałam, dobra, ja pieniądze wygrzebię z podziemi <laughs> na ten pakiet kapsułek. E, zamówiłam sobie sama dla siebie tylko kapsułki, powiedziałam, że to są tylko moje jaje, tylko <laughs> biorę, ty ich nie ruszaj. E, I odżywiałam organizm. I uwierzcie mi, po miesiącu czasu, gdzie moja sytuacja finansowa nie zmieniła się, e, jakby dra- drastycznie, diametralnie, mój organizm zaczął się tak odżywiać, że mi ustąpiły wszystkie objawy stresu. I mój mózg zaczął lepiej pracować. Ja zaczęłam być bardziej kreatywna, widzieć, gdzie te pieniądze właśnie tutaj w tym biznesie się znajdują, jak, w jaki łatwy sposób można je zarobić i po prostu wystrzeliłam. <laughs> No tak mówiąc kolokwialnie, wystrzeliłam. I idę tylko pozycja po pozycji. Dziękuję. <laughs>
Gosia, gratulacje dla Twoich sukcesów i dziękuję, że podzieliłaś się swoim doświadczeniem. To, co robimy, tak jak wspomniałam, dzielisz zdrowy styl życia z innymi, inspirujesz klientów, klient kupuje produkty bezpośrednio od firmy, nie od Ciebie, więc nie musisz magazynować tych produktów u siebie w domu. Klient otrzymuje produkty bezpośrednio od firmy, firma właśnie wysyła klientowi produkty, faktury, więc tu całą logistyką zajmuje się nasze biuro i wypłaca Tobie prowizję za każdego jednego klienta, więc jest to naprawdę bardzo proste, funkcjonalne i oszczędza nasz czas. Model biznesowy który mamy, to jest sprzedaż bezpośrednia wspomagana mediami społecznościowymi. Nasi klienci są naszymi najlepszymi ambasadorami, tu stawiamy mocno na wiarygodność, budujemy biznes wokół naszego życia, jesteś tutaj swoim własnym szefem, łączymy ludzi, którzy chcą żyć zdrowiem, cieszyć się pełnią życia i tak naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, to ta pasja pomagania innym, żeby byli zdrowsi, żeby byli bogaci. I teraz to, co przed tobą, to po prostu dobra decyzja, więc tego Ci życzę, żebyś podjęła dobrą decyzję, podjął dla siebie. Zacznij inspirować do zdrowego stylu życia już dziś z nami. Porozmawiaj z osobą, która dzisiaj Ci zaprosiła. Jeśli masz dodatkowe pytania, to na pewno na nie odpowie. Dziękuję Wam serdecznie za Wasz czas. Gosia, Madzia, Ania, za Wasze historie i wszystkiego dobrego dla każdego z Was. Dobrej nocki.